Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Kochani bracia i siostry, pomyśl najpierw, czy to, co teraz powiem, jest zgodne z tym, co teraz czujesz i co przeżywasz. Czasem człowiek dzisiejszy ma wrażenie, czasem pewność, że żyje w świecie, gdzie już nie ma miłości, gdzie świat jest do niczego, trzeba już umrzeć, nie ma co tu robić, tylko mordujemy się z zarabianiem pieniędzy na gaz, elektrykę, kawałek szynki, za opłacenie mediów. Czasem starcza, czasem nie starcza. Czasem dzisiejszy człowiek ma pojęcie takie i strach i lęk, że żyje wśród ludzi, którzy się nienawidzą, wyklinają, kłamią, oszukują. Firmy dziś nie dotrzymują swoich zobowiązań, politycy się kłócą, rzucają się do więzienia, kłamią, oszukują, media takie, owakie, że dziś nie ma miłości, nie ma nikogo, że dziś tylko L G B T, tabletki dzień po, tylko zabijanie, aborcje. Rzucam tyle haseł, szczególnie żebyś to jaskrawo zobaczył. Czy dzisiaj nie boisz się życia? Kto cię otacza?
Dam przykład z działki, którą dobrze znam. Jeśli ktoś pije albo jest narkomanem, hazardzistą, jest uzależniony od komórki. Dziś cierpimy w szkołach, bo cały czas dyskusje, czy dzieci miałyby mieć komórki, czy nie. Przecież to jest jasne dla wszystkich, myślę, zrozumiałe. Ktoś uzależniony myśli, że taki jest świat. Dokładnie. Człowiek, który pije, myśli, że wszyscy piją. Człowiek, który używa komórkę, nadużywa komórki, jest uzależniony od komórki, mówi, przecież wszyscy używają komórki. Ktoś, kto gra gry hazardowe i hazard. Przecież wszyscy chcą mieć pieniądze, jutro się odegram. I tak możemy myśleć, że właśnie taki jest świat. Czy ty tak to czujesz? Ja przyznam się z własnego doświadczenia. Bardzo jasno widzę, jak we mnie świat mnie w to wciąga, a z drugiej strony proszę Boga o łaskę, żeby mnie nie wciągnął. Ale czasami tak myślę, że już nie opłaci się to i to robić, nie opłaci się mówić, nie opłaci się być wierzącym, nie opłaci się tym, bo po co? A proboszcz po co ma coś mówić, jak ludzie i tak się nienawidzą, klną, kasa, władza, pieniądze. Poczuj teraz swoje serce i swoje myśli. Zgadzasz się z tym albo nie? Jeśli się z tym zgadzasz i to jest twoje doświadczenie, to bardzo fajnie, wyznałeś prawdę przed sobą. Jeśli się z tym nie zgadzasz i czujesz, że jest piękno, to dzisiaj jest dla ciebie uroczystość. Ale jeśli się oszukujesz, że jesteś świętym i żyjesz w świętości, a jednak jesteś wtopiony w ten świat i wchłaniasz ten świat, tu jesteś w pomyłce. Dlatego, kochani, dzisiejsza uroczystość mówi nam o jednej pięknej rzeczywistości. Zobaczcie do tekstów wszystkich dzisiaj tekstów liturgicznych. Wszystkie mówią od Apokalipsy po dzisiejszą Ewangelię i też list świętego Jana Apostoła. Kochani, Bóg nas otoczył swoją miłością. Jesteśmy kochani i prowadzeni przez Jego plan do nieba. Jaki by on nie był. Jesteś w tym planie. Jesteś wybrany. Jesteś wybrany. Jesteś potrzebny dla Boga i Kościoła. Bóg zesłał swojego Syna, zmartwychwstał, byś mógł żyć. Jesteś otoczony miłością. Jesteś otoczony miłością świętych, którzy żyli zgodnie z Ewangelią. W swojej własnej skórze. Tak jak Bóg im dawał żyć. Jedni byli zna- znanymi na cały świat, drudzy w ciszy klasztoru zamknięci, święci, modlący się, zatopieni w modlitwie w Bogu. Jesteś otoczony ludźmi, którzy kochają.
Naprawdę dziś wiele ludzi za Ciebie ponosi ofiarę. My tu odprawiamy Eucharystię. Nie jestem święty, to znaczy bezgrzeszny. Ale w imieniu Boga mówię Ci i pokazuję, że Jezus dzięki łasce kapłaństwa przychodzi do Ciebie. Jesteś ogarnięty miłością wspólnoty Kościoła, w której też jest nienawiść, ale Bóg zostawił łaski, sakramenty. Ojciec Bogdan spowiada. Jesteś ogarnięty. Czy wykorzystasz? Światełko się świeci. Na razie czerwone, za chwilę będzie zielone, za chwilę się skończy kolejka i powstanie pytanie. Czy rozumiesz, że jesteś ogarnięty Bogiem miłosiernym, który siedzi w konfesjonale i chce uwolnić Ciebie od diabła, grzechu, nienawiści, braku pokory? Czy chcesz to przyjąć? Jesteś ogarnięty. Kapłan spowiada, ja odprawiam Eucharystię. Kościół się za Ciebie modli na, całym, na ołtarzach całego świata. Jesteś ogarnięty świętymi, którzy naprawdę byli święci i są święci, wygłoszeni, przyjęci do Królestwa Niebieskiego, wygłoszeni przez Kościół świętymi. Grzeszni, ale święci. O tym za chwilkę. Czy to rozumiesz, że jesteś ogarnięty też miłością? Popatrz na swoje rodziny. Na swoją rodzinę. Często mówimy, mam złą rodzinę, mam dość, sobą pogardzam. Czasem ludzie sobie myślą, sami dla siebie jesteśmy niebezpieczeństwem, bo tak jest, bo grzeszymy, nie chcemy się nawrócić. Ale zobacz, ile masz też miłości do siebie. Siedzisz dziś tu w ławce. Przyszedłeś do Boga, jakikolwiek byś nie był. To dobry znak. Ale nie wyczerpujący całej świętości. Stań przed Bogiem i doceń się, Boże, przyprowadziłeś mnie, tu jestem z Tobą. Jestem ogarnięty Twoją miłością. Nikt mnie tak nie prowadzi jak Ty. Czego doświadczają ludzie, którzy są uzależnieni i poddadzą się prowadzeniu Boga? Odkrywają, że nie wszyscy piją. Odkrywają, że nie wszyscy grają w hazard. Odkrywają, że taka rodzina to nie musi być od razu zła, bo miał dobrą rodzinę, tylko sam był uzależniony. I tu jest druga część tego, co chcę powiedzieć. Kochani, dzisiejsza uroczystość pokazuje nam, jak Bóg nas przeznaczył dla miłości, do, do, do wieczności. Tu jesteśmy tylko pielgrzymami. Ale co to znaczy być świętym? I znów, kochani, możemy dziś popatrzeć na liturgię. Kto wstąpi na górę Pana? Kto stanie w Jego świętym miejscu? Kto zadaje psalmista? I mamy człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, który nie skłonił swej duszy ku marności. Oto pokolenie tych, co szukają Boga, którzy szukają oblicza Boga Jakuba.
Szukaj Boga w każdej chwili swojego życia. Nie szukaj nienawiści, nie szukaj grzechu tylko i kto przewinił się przeciwko tobie. Szukaj Boga, bo jak znajdziesz Boga, u drugiego człowieka będziesz szukał miłości. Czy ta zasada dzisiaj jest w ogóle znana? Zobaczcie, przecież Apokalipsa mówi jasno, tak o opieczętowanych, o ludziach, którzy oczyścili swoje życie w krwi baranka. Świeci się światło w konfesjonale. Tam jest krew baranka, która cię oczyszcza. Tu, na Eucharystii, wspólnota kochająca Boga. To jest baranek, który oczyszcza od grzechu i wstępujesz do nieba. Czy uświadamiałeś sobie, ile razy w konfesjonale jest kapłan, a ile razy jest niewykorzystany? Bo ogarnięty jesteś miłością i dlatego zobacz, oczyść swoje życie krwią baranka Jezusa. Czym chcesz oczyścić? Decyzją sądu? Walką codzienną, że jesteś sprawiedliwy, jesteś pierwszy? Z pychy mówisz, że jestem pierwszy, na pewno jestem najdoskonalszy w tej parafii, w tej diecezji, w Polsce i na świecie. My Polacy to wierzący, to na pewno mamy rację. Oczyść swoje życie w krwi baranka. I z listu świętego Jana Apostoła. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Wczoraj był ten Halloween nieszczęśliwy, naprawdę. Wczoraj mi ktoś opowiadał, dzieci ubrane w ubranka świętych, prezentujący świętych, jedni w Maryi, drudzy Józef i tak dalej. Wychodzą z kościoła, to nie u nas, wychodzą z kościoła i spotykają dzieci, które chodzą w ubraniach diabła, jakichś tam wróżek i zbierają cukierki. I z pomiędzy tych dzieci jedno dziecko mówi do drugiego, z trzeciej klasy, przygotowująca się do Komunii Świętej. I mówi do tej koleżanki, słuchaj, tam Basia powiem, tak, słuchaj Basia, zobacz, tam za diabła jest przebrana twoja koleżanka, która do komunii się przygotowuje. To mówią dzieci, a my dorośli się oszukujemy. No zobaczcie, popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Trzeba popatrzeć tylko, nie patrzeć tylko na nienawiść, ale popatrzeć na piękno. Zastanawiałem się dzisiaj, jak pogodzić to, że ktoś idzie do Komunii Świętej, a w przeddzień jest na dyskotece i chodzi, zbiera cukierki, jest przebrany za diabła. Jak myślicie wy? Tak? Błogosławimy wszystkie dzieci, bo dzieci na większości nie mają za to jakiegoś grzechu, tak, ile świadomości, niech Bóg określi i rodzice. Ale zobaczcie, jak, jakie porównanie. Dziecko lata z widłami diabła za y, diablicami, rodzice patrzą i się cieszą. Za dwadzieścia lat z widłami będzie dziecko leciało za matką, a matka powie, skąd to wzięło? Pewnie Kościół jest winny, bo nie wychował moje dziecko w wierze.
Zobaczcie, tak? Ostatnie porównanie. Jestem absolwentem psychoterapii uzależnień, nie jestem żadnym psychologiem ani psychoterapeutą, ale jednak rozumiemy trochę życiu psychicznemu. Iluż psychologów mówiło, za co się przebierasz, za jaką postawę, osobę, z taką się identyfikujesz, gdzie są ci psycholodzy? Tak? Zobaczcie, gdzie są ci psycholodzy, którzy mówią, że to dziecko identyfikuje się, rób ta co chce, ta nawet z widłami mogę latać za dziewczynkami. I to się dzieje na naszych oczach, coraz więcej z psychiatrii. Dlaczego? Bo tak przyzwyczajamy dzieci. Przecież my wiemy, że małym dzieciom się nie nalewa soku do kieliszka, bo widzą, że tata pije w kieliszku wódkę. Nie nalewa się, bo dzieci, dzieci już się wprowadza w świat uzależnień. Niestety, to kto chce z tym dyskutować, to niech se dyskutuje. A my mamy, zobaczcie, popatrzcie, prosi Jan. Proszę was, ja jako proboszcz i w naszej parafii też szczególnie, bo doświadczam tu różnych rzeczy, ale też w diecezji, na świecie. Popatrzmy wszyscy, jaką miłością nas Bóg obdarzył. Dał swojego Syna, przeprowadził do nieba, jesteś ogarnięty miłością świętych. I ostatnia rzecz, kochani. Dzisiejsze błogosławieństwa, nie można ich ominąć. Błogosławiony to szczęśliwy. Zobaczcie, a błogosławiony to wygłoszony za błogosławionego, za świętego. Szczęściem jest, jak mamy ludzi świętych. A jak ktoś się nawróci, trzaskamy go jak tylko się da. Jak ktoś powie dziś o Jezusie, trzaskamy go jak się da. Niektórzy, tak? Niektórzy, bo to nie, nie wszyscy, tak? Ale zobaczcie, bądź szczęśliwy z Jezusem. Tak często jesteśmy szczęśliwi, jak mamy więcej kasy. Tak samo jesteśmy szczęśliwi, chcemy być szczęśliwi, jak mamy więcej jakiegoś władzy, czegokolwiek. Czy chcemy być szczęśliwi z Bogiem, który, który mówi, jak będziesz ze mną, to wtedy będziesz miał i czyste serce, i będziesz łaknął i pragnął sprawiedliwości, nawet jak cię będą kląć i przeklinać. Nawet jak ci będą mówić o aborcji, o tabletce dzień po, będziesz czystego serca. Nawet jak ci będą mówić, że nic nie przeszkadza, że żyjesz z kimś tak pod jednym dachem, to zrezygnujesz, ponieważ będziesz wiedział, że szczęście to czysto, czystość serca. Jeśli będziesz tak smucił ze smutnymi, pocieszał smutnych, będziesz szczęśliwy. Czy chcesz, nawet jak będą cię przeklinać. Czy wierzysz, że coś takiego w ogóle istnieje? To jest świętość, żyć w łasce uświęcającej, zgodnie z Bożą wolą. Są tu dzieci też. Zobaczcie, dzieci, dlaczego mamy słuchać rodziców? Bo oni mieliby wiedzieć, jaka jest wola Boża dla ciebie i słuchamy rodziców. Pełnienie, bycie świętym to pełnienie woli Boga przez rodziców.
Ale jeśli rodzice się mylą i sami nie chodzą do kościoła, co robimy? Same. I znów jesteśmy przy tym samym, żeby być szczęśliwym. Wpatrzmy się w Boga, rodzice, starsi, ja, y, wspólnoty nasze, Galilea, wspólnota przez jej serce, bracia zewnętrzni, kościelny, organista, wszyscy wpatrzmy się w miłość Boga, byśmy uznali i naprawdę odkryli tą miłość Boga. A więc, kochani, życzę Wam dziś, żeby to słowo, które, które dziś Bóg kieruje do nas, żeby było dla Ciebie wyjściem naprawdę z tego patologicznych różnych relacji, wyjściem z patologicznego myślenia, że to można być wierzącym i tam wybierać zło, że tylko żyją ludzie źli, że tylko świat jest zły, że tylko są wojny. Nawet jakbyś miał sam względem siebie taką postawę, nie jesteś tylko beznadziejny i zły i głupi i chory. Nie jesteś. Bóg ci to mówi swoją miłością, bo za ciebie umarł. On cię chce przytulić. On chce, żebyś zobaczył, popatrzył na Jego miłość. Niech dzisiejsza uroczystość będzie wpatrzeniem w miłość. A gdy będziecie stać przy grobach swoich bliskich, ja mam tu naszych współbraci, moją rodzinę daleko, ale jak będziemy sercem stać przy naszych bliźnich, nie myślmy tylko o tych kwiatach złożonych i tak dalej, światłach, ale pomyśl o tym, że Ty jesteś powołany do świętości, bo czeka Cię tako, takie same przejście przez śmierć, jak Twoich bliskich. I zapragnij dziś bycia świętym. Po prostu rozraduj się miłością Boga, popatrz, odkryj, zaufaj, spowiadaj się, nawróć, zobacz dobro i piękno. A jak przyjdzie cierpieć, miej odwagę, by stale być przy Bogu. Amen.